Gałęzie. Dla wielu to po prostu śmieć lub niepotrzebny odpad. Ale są tacy, którzy widzą w tym bardzo cenny surowiec, który w nowoczesnych urządzeniach można przerobić na energię elektryczną, ciepło, a nawet lód. I to niedaleka przyszłość, ale teraźniejszość. W programie pokażemy dwie innowacyjne elektrociepłownie na biomasę działające w Krośnie i Arłamowie. Są największe i najnowocześniejsze nie tylko w skali kraju, ale i Europy. Sprawdzimy, jakie korzyści przyniosło ich uruchomienie. Do końca osiemnastego wieku głównym źródłem energii były źródła odnawialne, czyli można powiedzieć, że dziś wracamy do tego, tylko w bardziej nowoczesnych technologiach.
Konieczność wynika jednak z tego, że musimy chronić nasz klimat, bo on nie, nie jest tylko dla nas, ale też i dla przyszłych, przyszłych pokoleń. Stąd też nawet ta energia odnawialna jest wysoce efektywnie dzisiaj wykorzystywana przez nas. Sprawność układu, który my wybudowaliśmy, sięga blisko dziewięćdziesiąt procent. Produkujemy energię cieplną, ale też i elektryczną w układzie wysokosprawnej kogeneracji. Także tutaj rzeczywiście korzystamy z tych odnawialnych źródeł, ale już absolutnie bardziej efektywnie, aniżeli nasi przodkowie to czynili.
Dlaczego postawiliście akurat na biomasę?
Zmienia się sporo w polityce energetycznej świata. Podstawa to jest ochrona klimatu i na pewno ciepłownia na miał no, jakby nie wpisuje się w kierunki energetyczne określone przez, przez Unię Europejską. Dokonaliśmy bardzo szerokiej, gruntownej analizy i z tej analizy rzeczywiście wyszło, że biomasa na tę chwilę jest optymalnym źródłem energii.
Może też dlatego, że wkoło jest mnóstwo tartaków, mnóstwo lasów, czyli o surowiec nie będzie trudno.
No oczywiście braliśmy pod uwagę również dostępność surowca, bo biomasę, którą spalamy w naszej ciepłowni, to jest głównie odpady potartaczne z jakby lokalnych tutaj zakładów produkcji drzewnej.
No ale też wykorzystujemy odpady takie gałęziowe z przycinania drzewostanu w mieście, w domach prywatnych. Problemów nie mamy z dostępnością surowca.
Jesteśmy tutaj na placu przed elektrociepłownią. Z jednej strony zrębki, z drugiej miał węglowy. Czyli można powiedzieć, że elektrociepłownia i ciepłownia pracują razem.
Elektrociepłownia biomasowa pracuje cały rok, natomiast ciepłownia na miał węglowy jest, no, może nie do końca szczytowa, ale to jest ciepłownia sezonowa, wykorzystywana w sezonie zimowym, kiedy to zapotrzebowanie na ciepło jest większe, aniżeli jesteśmy w stanie z biomasy wyprodukować.
Rok działa już przynajmniej ta elektrociepłownia. Czy nadzieje związane z oszczędnością i ekonomią się potwierdziły?
Nasze oczekiwania były może od strony ekonomicznej zdecydowanie większe, natomiast no, wsparcie dla energii odnawialnej w naszym kraju jakby w tej chwili zawisło troszeczkę w próżni. Przestał działać stary system wsparcia, w tej chwili jest przygotowywana nowa, nowa ustawa i może to jest taki trudniejszy, trudniejszy okres dla nas w tej chwili, ale pokrywamy wszystkie koszty związane z działalnością, tutaj jakby zagrożenia, zagrożenia żadnego nie ma. Natomiast patrząc w przyszłość, nowe rozwiązania, które są projektowane, jak się ta sytuacja ustabilizuje, to myślę, że oprócz zadowalających efektów ekologicznych, również i ekonomiczne będą dla nas pozytywne.
Ale chyba korzyści ekologiczne są znaczne. Tutaj wystarczy spojrzeć na obydwa kominy. Z jednego mnóstwo ciemnego dymu, z drugiego prawie niewidoczny.
Zużycie miału węglowego ograniczyliśmy o połowę. Do tej pory spalaliśmy piętnaście tysięcy ton miału węglowego. W, w tej chwili przy pełnym sezonie, bo ten ostatni sezon to nie jest reprezentatywny, bo zima była kiepska, ale zakładamy, że w granicach siedem do siedmiu i pół tysiąca ton miału węglowego będziemy spalać.
A sama elektrociepłownia nie była tania, choć korzystaliście z unijnych dotacji, jednak trzydzieści dwa miliony złotych to są olbrzymie pieniądze. Czy dziś może pan powiedzieć, że warto było?
No zdecydowanie warto, dlatego że wchodzimy w absolutnie inny obszar funkcjonowania już, jeżeli chodzi o ciepłownictwo. Wykorzystujemy najnowsze technologie. Poszerzyliśmy, powiedzmy, też gamę produktową, bo produkujemy energię elektryczną i to, i to ekologiczną, także zdecydowanie pozytywna inwestycja. No, takich instalacji w naszym kraju jest zaledwie kilka, na tę chwilę jeszcze.
Na czym polega nowoczesność i innowacyjność tej elektrociepłowni?
Przede wszystkim polega na tym, że paliwo zastosowane tutaj, czyli zrębka drzewna, jest uznawana jako odnawialne źródło energii oraz że technologia jest wysokosprawna, czyli jest kogeneracja wysokosprawna.
Brzmi bardzo naukowo. Jak to działa?
Proces, który pokazuje podawanie, przygotowanie paliwa, podawanie go do paleniska, tu następuje spalenie i przekazanie tej energii do spalin. Następnym etapem jest odebranie tej energii spalin, co się odbywa w tym kotle odzyskicowym.
On jest zbudowany w ten sposób, że wokół tego zbiornika cylindrycznego są rury, przez które przepływa olej termalny, który jest czynnikiem odbierającym. I następnie te spaliny przepływają do elektrofiltra, gdzie są oczyszczane z pyłów i innych zanieczyszczeń. Sprawność tego urządzenia jest powyżej dziewięćdziesięciu dziewięciu procent. Mamy bardzo niskie emisje pyłów w tej instalacji. Norma w tym momencie jest sto miligramów, my dajemy około trzydziestu. I ten olej termalny, który tu został podgrzany do temperatury trzystu stopni, trafia do serca jakby instalacji, do wymiennika, w którym podgrzewa drugi olej organiczny, który odparowuje tutaj. Pary tego oleju trafiają na generator, który napędza turbinę, która produkuje energię elektryczną. Następnie, aby cykl mógł być, zachodzić, muszą być schłodzone. Schłodzenie następuje w tym miejscu, a czynnikiem chłodzącym jest nasza woda sieciowa, która w ten sposób podgrzana trafia do odbiorców latem, a zimą jest podawana na kotły węglowe, które podgrzewają do temperatury potrzebnej w danym momencie do, dla odbiorców.
Zobaczmy, jak to wygląda. Tu jest hala kotłów.
Tak, tu jest hala kotłów. Paliwo jest transportowane z tamtego pomieszczenia do paleniska. W tym palenisku następuje spalanie, to co widzieliśmy na schemacie. Następnie tu jest kocioł odzysknicowy, w którym odbieramy tą energię zawartą w spalinach. Paliwo, które jest stosowane u nas, może być mokre, czyli takie, które powstaje w naturze. Nie trzeba tego paliwa podsuszać specjalnie, trzeba doda- dodatkowej energii dodawać, żeby można było to paliwo tutaj spalić. Też nie ma tutaj paliwa pomocniczego, tu nie ma współspalania z węglem, z olejem, z gazem. Jest to spalanie czystej biomasy, paliwa traktowanego jako odnawialne źródło energii.
Serce jest obok.
Serce jest obok, tam jest właśnie ta instalacja, w której wykorzystana energia z tego paliwa jest zamieniana w energię elektryczną, a następnie odbierane jest ciepło.
Można powiedzieć, że cała ta elektrociepłownia jest bezobsługowa.
W jakimś zakresie oczywiście tak. Jest tu bardzo dużo automatyki, która pozwala osobom, które nadzorują na bieżąco tą pracę, widzieć, co się dzieje. Ewentualnie jak są jakieś e, rzeczy zagrażające prawidłowej pracy, oczywiście szybko reagować na to.
Od roku działa tutaj nowoczesna elektrociepłownia. Czy zauważył pan jakąś zmianę?
Tak, jest jednak trochę czystsze powietrze, nie spadają te, bo mam garaż na Łężajskiej, to już nie lecą takie różne Yy, jaki popiół czy nie popiół taki, także jest trochę czyściej.
Uważa pan, że warto inwestować w takie technologie?
Na pewno warto.
Dlaczego?
No, powietrze na pewno jest czystsze. Pomiary na pewno to wykazują.
Elektrociepłownia w Krośnie obsługuje siedemdziesiąt pięć procent mieszkańców miasta. Podobną pół roku wcześniej uruchomiono w nowoczesnym kompleksie rekreacyjno-wypoczynkowym w Arłamowie. Tu z biomasy wytwarzane jest nie tylko ciepło i prąd, ale też tak zwana woda lodowa do klimatyzacji. Czy można powiedzieć, że cały ten obiekt jest samowystarczalny? Nie potrzebujecie energii elektrycznej z zewnątrz?
Elektrociepłownia zapewnia stuprocentowe pokrycie zapotrzebowania na energię.
Jak działa cały ten system? Chodzi o wytwarzanie i prądu, i ciepła, i wreszcie klimatyzowanie obiektu.
Nadrzędnym medium, które produkujemy, jest ciepło. Ciepło pozyskujemy ze spalania biomasy. W tym przypadku biomasą jest drewno. Drewno w postaci zrębki energetycznej lub odpadów drewnianych, tartacznych, jak również biomasy pochodzenia agro, czyli biomasy produkowanej stricte po to, żeby ją spalić. Z ciepła produkujemy prąd. W organicznym cyklu Rankina odbywa się produkcja energii elektrycznej. Z ciepła również produkujemy wodę lodową w agregatach absorpcyjnych na bromku litu. Za pomocą odpowiednich przemian fizykochemicznych wytwarzają wodę lodową o temperaturze siedmiu stopni. Jest to temperatura, która w zupełności wystarcza do schłodzenia obiektów w okresie letnim.
Jaką wydajność ma ta elektrociepłownia?
Zainstalowany kocioł pod względem mocy cieplnej to jest siedem megawatów. Generator ma moc jeden i cztery dziesiąte megawata, natomiast mocy chłodniczej na chillerach mamy zainstalowanej dwa i siedem dziesiątych megawata. Można powiedzieć, że bardzo małe miasteczko jesteśmy w stanie ogarnąć energetycznie naszą tutaj jednostką. Zapotrzebowanie ośrodka na energię nie jest stałe. W tym przypadku mówimy o energii elektrycznej. Jeżeli jest małe obłożenie hotelu, jeżeli w godzinach nocnych obiekt pracuje, wiadomo, nie zużywa tej energii, natomiast generator pracuje z pełną mocą cały czas. W związku z tym nadwyżkę energii oddajemy do sieci, otrzymujemy za to pieniążki. Elektrociepłownia stoi na granicy rezerwatu i proszę zwrócić uwagę, że praktycznie nie ma żadnej inwazyjności.
Pomimo że jest to tak duży obiekt, można by było przypuszczać, że będzie szkodził środowisku.
Tutaj były wykonane odpowiednie analizy, odpowiednie pozwolenia. W oparciu o to ten obiekt uzyskał zgodę na to, żeby w ogóle powstał. Dwa lata pracy potwierdzają nam, że jest to jak najbardziej bezpieczny i ekologiczny obiekt.
Czy dwa lata pracy potwierdzi, że taka inwestycja, bo nie była to tania inwestycja, jednak się opłaca?
Zdecydowanie ta inwestycja się opłaca. Koncepcja ośrodka obejmowała Różne metody ogrzewania, które były analizowane pod względem ekonomicznym, tutaj w naszych warunkach nie mamy gazu dostępnego, więc musiałby to być na przykład olej opałowy, węgiel kamienny, czyli nieekologiczne źródła, natomiast w kontekście ekonomicznym dużo droższe w wykorzystaniu niż to, co powstało. Sama inwestycja była bardzo droga, natomiast jej amortyzacja czy zwrot powinien nastąpić po około dziesięciu latach. To jest bardzo dobrze, uważam, na tego typu obiekt. Całkowite koszty zamknęły się w nieco ponad trzydziestu milionów, z czego szesnaście milionów otrzymaliśmy dofinansowanie w ramach programu Spójności Infrastruktura i Środowisko. Produkcja energii pokrywa nam koszty funkcjonowania elektrociepłowni. W związku z tym ciepło i chłód mamy za darmo, tak mówiąc już bardzo prosto.
Skąd czerpaliście pomysły? Bo jak wiadomo, w naszym kraju niewiele jest tego typu elektrociepłowni, a jeżeli chodzi o produkcję wody lodowej, to nie wiem, czy istnieją takie.
Jednostka, która produkuje w trigeneracji, czyli ciepło, energia elektryczna i chłód, no w Polsce opalanej biomasą nie ma. Powiem więcej, nasza jest największa w Europie, jeżeli chodzi o trigenerację.
Powierzchni do ogrzania mamy bardzo dużo, bo samej powierzchni użytkowej hotel Arłamów zajmuje siedemdziesiąt dwa tysiące metrów kwadratowych, także bardzo, bardzo dużo. Docelowo chcielibyśmy, aby ta elektrociepłownia samobilansowała się, to znaczy, żeby środki ze sprzedaży nadwyżki energii elektrycznej, którą produkujemy w elektrociepłowni, oraz ze sprzedaży zielonych i czerwonych certyfikatów, z racji tego, że są to źródła energii odnawialnej, wystarczyły nam na zakup biomasy i utrzymanie chociażby pracowników, którzy tą elektrociepłownię obsługują.
Dlaczego zdecydowaliście się w zasadzie na taki duży eksperyment? Bo w Polsce nie ma podobnych obiektów.
Hotel Arłamów ze względu na swoją specyficzną lokalizację jest zlokalizowany na, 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 na szczycie wzgórza z dala od obiektów miejskich. No jest to o tyle specyficzny teren, że jest też na, narażony na na przykład braki w dostawie tego prądu. Stąd to jest chociażby jeden z argumentów, dla którego zdecydowaliśmy się na wybudowanie. A druga najważniejsza sprawa to jest oczywiście koszty energii elektrycznej, ciepła i wody lodowej, które musielibyśmy ponosić, gdybyśmy tego nie mieli. Tak duże obiekty raczej nie mają sensu bycia bez tego typu obiektów właśnie jak elektrociepłownia. Koszty dostarczenia takiej ilości energii elektrycznej, ciepła, wody lodowej po prostu by nas w cudzysłowie zabiły.
Podkarpackie elektrociepłownie na biomasę działają od niedawna, ale już dostrzeżono ich ekologiczność i innowacyjność. Krośnieńska zdobyła tytuł Perły Podkarpacia w kategorii inwestycji w ochronie środowiska, a elektrociepłownia w Arłamowie znalazła się wśród laureatów konkursu na budowę roku w energetyce.
Zrębka drzewna. Te dwie supernowoczesne elektrociepłownie rocznie zużywają jej kilkadziesiąt tysięcy ton. Sprawdzimy, skąd biorą surowiec, czy przy okazji dla zysku nie wycinane są okoliczne lasy. Jesteście tutaj w regionie największym dostawcą zrębki drzewnej. Skąd bierzecie surowiec?
Surowiec w całości pozyskujemy z zakładów drzewnych. Akurat w tej okolicy jest ich dość sporo. I w, w stu procentach zrębka jest pozyskiwana z odpadów drzewnych, które pochodzą po produkcji desek, parkietu.
Nie ma obaw, że są wycinane na przykład dla zysku drzewa z okolicznych tutaj lasów?
Całkowicie bazujemy na odpadach, które powstają w procesie produkcji drzewnej.
Są kontrole w tym względzie?
Tak, jest to przestrzegane przez Urząd Regulacji Energetycznej, także musimy się stosować do tego, musimy wypełniać odpowiednie formularze. Z miesiąca na miesiąc dajemy raporty, z czego jest dana partia surowca wyprodukowana i dostarczona do elektrowni.
Kto najwięcej zyskał poprzez uruchomienie chociażby tej elektrociepłowni w Krośnie, a także na Arłamowie?
No, myślę, że jest to z korzyścią dla wszystkich mieszkańców, biorąc pod uwagę zmniejszenie emisji dwutlenku węgla. Także jest z korzyścią dla zakładów drzewnych, gdyż mają blisko odbiorcę, który zapewnia całoroczny odbiór tej zrębki. Wszyscy na tym korzystamy.
Przemysł drzewny tutaj w Bieszczadach jest jedynym, który jeszcze się rozwija i zatrudnia.
Nie ma innych przemysłów tutaj w tym zakątku Polski.
Pan zatrudnia
trzydzieści osiem mniej więcej pracowników. Przerób drewna w, w, rocznie to jest w granicach te czternaście siedemnaście tysięcy, w zależności jak, jak koniunktura, metrów sześciennych.
duża produkcja, na pewno też pozostaje dużo odpadów. Czy odczuł pan, że w Krośnie, w Arłamowie uruchomiono dodatkowe elektrociepłownie, nowe elektrociepłownie, które opalane właśnie biomasą ze zrębków drzewnych?
Poprawiła się szybkość, że tak powiem, odbiorów. Nie gromadzi mi się za wiele na placu, są na bieżąco szybciej odbierane.
A teraz czas na badania naukowe. Sprawdzimy, czy budowanie drogich, ale ekologicznych i nowoczesnych elektrociepłowni jest opłacalne.
Znajdujemy się w laboratorium systemów konwersji energii i proekologicznych technologii, w których badamy podstawowe właściwości paliw stałych, paliw ciekłych, między innymi paliw konwencjonalnych, ale również odnawialnych źródeł energii, jakimi są między innymi biomasa.
Czy faktycznie budowa drogich elektrociepłowni, ale ekologicznych jest opłacalna w ostatecznym rozrachunku?
Biomasa ogólnie jest to naturalne i najtańsze obecnie odnawialne źródło energii i z powodzeniem właśnie może być wykorzystywana w tych, w tych systemach energetycznych.
Charakteryzuje się przede wszystkim zerową emisją dwutlenku węgla w ogólnym bilansie, bo biomasa uwalnia do atmosfery taką emisję dwutlenku węgla, jaką jest w stanie zasymilować w procesie fotosyntezy roślin. A porównując ją do paliw kopalnych, niższymi emisjami dwutlenku siarki, tlenku azotu oraz, oraz tlenku węgla. No i przede wszystkim jest dobrą alternatywą właśnie dla tych paliw kopalnych, które w obecnych czasach no, sukcesywnie wyczerpują się.
Czy można tak porównać liczbowo, jak wygląda proces spalania biomasy i chociażby węgla?
Oczywiście możemy to porównywać, do tego wykorzystujemy bardzo nowoczesny sprzęt, który między innymi mamy tutaj do dyspozycji w tym laboratorium. Są to wieloparametrowe analizatory gazów, dzięki którym możemy dokładnie określić stężenia tych substancji, które są uwalniane do atmosfery. Możemy to zaobserwować na wykresach. Zielona linia to jest spalanie biomasy, niebieska to jest sam węgiel i czerwona linia to jest współspalanie biomasy wraz z węglem. A najniższe stężenia widzimy, które przeliczamy później na emisję, widzimy właśnie podczas spalania biomasy. Dwutlenek siarki również ma pozytywne te, te efekty, to znaczy na biomasie, podczas spalania biomasy mamy najniższe stężenia, a później oczywiście emisję dwutlenku siarki. To się tyczy również tlenków azotu.
Bieszczady, nawet w tak deszczowy dzień jak dzisiaj, są pełne uroku i tajemniczości i chyba nikogo nie trzeba przekonywać, że warto wydać każde pieniądze, by chronić takie tereny. Zresztą inwestowanie w ekologię i innowacyjne technologie to dobra lokata na przyszłość.